Brooks Levitate 3. Brooks Levitate 3 jest to kolejny but z tej linii. Jeżeli znaliście edycję pierwszą czy drugą, to w trójkę wsiądziecie tak naprawdę bez problemu, bo są bardzo do siebie podobne. Jeżeli chodzi o podeszwę, dalej mamy amortyzację opartą na piankę DNA. Pianka ta została powleczona dookoła takim filtrem z TPU, który w tym przypadku ma kolor srebrny, dlatego też ta podeszwa tak wygląda. I DNA też charakteryzuje się dużo większą sprężystością niż pianki stosowane na przykład w bucie Ghost, który jest butem jednak mimo wszystko bardziej miękkim, bardziej takim pluszowym pod stopą, to tu mamy więcej dynamiki. Jeżeli chodzi o cholewkę, cholewka wykonana w technologii FitKnit, czyli właściwie materiału tkanego. Z przodu stanowią taką bardzo elastyczną, dopasowującą się do stopy skarpetę. Z tyłu mamy taki kołnierz, który też obejmuje stopę. Nie mamy dużo gąbek w środku, a całe dopasowanie cholewki bazuje na dopasowanie właśnie tego materiału. Jeżeli chodzi o wagę tego buta, but męski waży gramów 318, but damski waży gramów 281, o, prawie bym zapomniał, i to był Brooks Levitate 3.